Pani Kasiu, my się dziś znajdujemy na premierze filmu Heaven in Hell. To tak się pani ją zapytam przewrotnie. Heaven czy może jednak Hell?
Tytuł, ale również bohaterowie i tak jak zostali przedstawieni, sugerują, że będzie to o namiętności. Myślę, że taka namiętność, gdzie się traci kontrolę, jest również piekłem. Jest niebem i piekłem zarówno i myślę, że to jest o tym, tak się domyślam.
Pani jak przychodzi na takie premiery kinowe, to zawsze z taką radością, wspierając aktorów, którzy grają w tym filmie.
No przede wszystkim Magdę bardzo lubię i cenię. Jest dla mnie wspaniałą, odczuwam ją zawsze bardzo jako kobietę z klasą, jako aktorkę, która trzyma zawsze poziom, jest bardzo interesująca, więc z przyjemnością przyszłam obejrzeć film z nią. Poza tym znam producentów i reżysera i zrobiliśmy też film, który miał właśnie teraz mieć premierę, ale został przesunięty, więc dopiero Państwo go zobaczą. Więc jestem tu też z przyjaźni do nich. <laughs>
Kiedy możemy się spodziewać się właśnie tego filmu i co to za film? Proszę nam zdradzić więcej szczegółów.
Pani producent, czy ja mogę mówić, jak się nazywa nasz przyszły film?
Oczywiście.
To jest film Cały ten seks i miałyśmy mieć teraz premierę, prawda?
Tak, ale przesuwamy premierę na taki czas, żebyśmy rzeczywiście zabłysnęli, jak ten film na to zasługuje.
A nie możemy się doczekać, prawda?
Tak, nie możemy.
Naprawdę. A to nie teraz przed kamerą, tylko pani producent do mnie dzwoni i mówi, że nie może się doczekać, także ja nie wiedziałam jeszcze.
Obiecujemy, że będzie... Ja się nie mogę doczekać. To jest kompletnie inny film niż ten, który będziemy oglądać dziś.
Tak.
No ale chyba na tym polega praca aktorów i producentów, żeby stale zaskakiwać i na pewno zaskoczymy.
To jest taka komedia, że przy czytaniu, obsada jest fenomenalna i przy czytaniu po prostu umieraliśmy ze śmiechu. To się rzadko zdarza, jest tak dobrze napisana.
A o czym to tak naprawdę jest film?
O parach i problemach w intymnej sferze, można by powiedzieć, ale z przymrużeniem oka, ale też wzruszająca, tak?
Tak, o problemach w komunikacji, o wstydzie, dzielenia się swoimi potrzebami, pragnieniami. No, uroczy, bardzo życiowy film.
To w takim <laughs>
No tak, to prawda, ale wiesz, gdzie ja?
To czekamy bardzo na premierę. <laughs> To czekamy bardzo na premierę. Pani Kasiu, jeśli chodzi o to życie zawodowe, pani zawsze jest taka profesjonalna, przygotowana i można powiedzieć, no, bardzo taka oddana tym rolom. Skąd pani czerpie inspirację?
Ach, jak się teraz przyglądam młodym ludziom, to chyba ja byłam na granicy szaleństwa po prostu, kiedy byłam początkującą aktorką. To znaczy moja pasja była po prostu jakaś gigantyczna. I Choćbym dostawała najmniejszą rolę na świecie, a były takie początki moje w teatrze, że miałam duże na zmianę z bardzo małymi, to ja przykładałam się tak bardzo, że wydawało mi się, że przyjechali rodzice, ja grałam w Wyzwoleniu córkę drugą czy coś takiego. Każde wyjście to było wielkie dla mnie przeżycie, nowy kostium, nowe... Wymyślałam wszystko tam. I rodziców zapytałam po premierze, no i jak? A oni powiedzieli, ale co? Ledwo cię mogliśmy dostrzec. I nie chcieli mi sprawiać przykrości, ale po prostu dużo miałam takich sytuacji, gdzie nawet małe rzeczy to były dla mnie wielkie wyzwania i myślę, że do dzisiaj tak to traktuję.
Pani chyba też jest nauczycielką, która kształtuje przecież młodzież, prawda?
Tak, od niedawna, no właśnie. Zapraszam, no nie wiem, czy Państwo kupią bilety, bo na jutro i pojutrze prawie ich naprawdę nie ma. W Collegium Nobilium, Menstock to się nazywa, trzech wspaniałych młodych aktorów. Poprowadziłam jako reżyserka, ale troszkę jako pedagogzka również. No i napisałam dla nich ten tekst, więc mamy cudowną ekipę twórczą, także zapraszam Państwa serdecznie i będę to kontynuowała, już nie w szkole.
Czyli można powiedzieć, że się spodobała ta rola.
Reżyserki, tak, bardzo. Myślę, że jestem w odpowiednim momencie, wieku i moje doświadczenie już może nawet wymaga poszerzenia pola działań. Muszę już iść, bo się zaczyna premiera.
Jeszcze, pani też, można powiedzieć, że jest jedną z nielicznych osób takich publicznych, która potrafiła rozejść się z klasą, ze swoim byłym partnerem, Piotrem Stramowskim. Jak udało wam się właśnie zrobić to z taką klasą?
Ja myślę, że to jest kwestia planu, takiej mojej pozytywnej projekcji i do dziś się tego trzymam. Po prostu mam w głowie fantazję na ten temat, że będzie dobrze i naprawdę tak się dzieje. Trzeba projektować takie rzeczy i nie zatrzymywać się na tych złych emocjach, które zawsze towarzyszą w takich momentach. Trzeba po prostu myśleć o tym, że za chwilę one przejdą i budujmy nową relację, która będzie z korzyścią dla naszego dziecka i dla nas samych. Po co się męczyć?